Halo?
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 Czy można już?
Halo, co się nagrywa?
Wracamy po długiej przerwie w nowym vlogu, Alakthar Vlogu. Nowy rok, nowi... Nie, my, ci sami, ci sami.
Nowi my. Ej, yo, swing!
Jest yy, brudny obiektyw.
Yo. Jak mi badasz? Podobno wpadłem tu na chwilę, zostałem na dłużej.
Wow! Okej, okej. Ej, dobry vlog się zapowiada.
Podobno wpadłem tu na chwilę, zostałem na dłużej. W tym czasie planowałem swoje kolejne podróże.
No i pięknie. What the fuck?
Kompanii wciąż ci sami, ale miejsca się zmieniają.
Bardzo ładnie.
Ale to było yy, ja i
Ciągle są niezmienni, no a lata przybywają. Kolejny rok, projekt, kolejne podboje. Po raz kolejny szukam zmiany, dzięki której będę w pełni leciał po swoje.
Od kiedy ty robisz takie rzeczy?
My to nie old boye, pomimo tego, że na scenę wchodzi już przedszkole.
<laughs> Jakie to jest go?
Przyszły zmiany, pora teraz jest na nowy model. Układane nowe sprawy, nowa lista potrzeb. Wciąż do góry człapie żwawo i to pewnym krokiem. Serce mówi goń to dalej, no to chyba gonię.
Ale to był panicznie.
Chciałbym poruszać tłumy.
Dobra, nagrałem. Nie nagrałem jeszcze raz. Miłosz, zrób to.
Chciałbym poruszać tłumy, tak jak Braveheart. Czasem bezwzględnych decyzji, tak jak Specnaz. Nie patrzeć ślepo.
Ej! Dzisiaj tak spontanicznie trochę. Nie mieliśmy nagrywać. Mimo że nie powinniśmy. Ale dzisiaj jest specjal. Cieszymy się bardzo. Nie, nie, nie cieszymy się. Czekaj, zna ktoś historię tego? Jesteśmy dzisiaj na spocie, e, który jest e, dość dla nas, e, dla nas jest dość wyjątkowy, dlatego że to wzgórze to miejsce, w którym stał niegdyś średniowieczny gotycki zamek. Do dziś zachowała się czternastowieczna kaplica zamkowa. Zimno i niesucho.
Jest zimno i jest mokro.
Tak, o, to jest stary gotycki zamek. Znaczy to jest ocalała część. Tam są Salezjanie. Tam jest Galeria Lubińska, największa.
Ale tracisz czas na tej, tej karcie, nie? I baterię.
To jest obywatel Jakubowa Lubińskiego. No i to się nie nagrało. A no tak, on to robi ostatnio. Ty, a helikopter co tu da się zrobić?
Nie wiem.
Czekaj.
Wow, damn!
Ej, fajne.
Tu pokręt jest.
Wylatują na wakacje życia. Lecę na lokację, leci linia, tu na linii cisza.
Ej, ładne.
Lata mi mijają, lata mi to wszystko wierz mi.
Ładne.
Latają latawce wypuszczane na powietrzu.
<laughs> Masz piękny kadrek.
Latawice wylatują na wakacje życia. Lecę na lokację, leci linia, tu na linii cisza. Na linii cisza. Na linii cisza. Na linii cisza.
Cisza? Niekoniecznie.
Głośny lot wypuszczany na plenerze solo.
Tak to powiem, skocz tutaj po prostu, za każdym razem dolatujesz. Myślę, że ty spadłeś właśnie. Nie wiem, co Łuki robi.
Gdy jest zimno, to stopy bolą jeszcze bardziej, wszystko boli jeszcze bardziej przy impakcie.
Prawda. Po prostu się gorzej skacze. A jako, że Kuba robi już, nie wiem, który prep, naprawdę się pogubiłem, to jego muszą stopy mocno boleć od tego. Co nie?
No.
Pięknie.
A to nie to.
No ja wiem, ale pięknie. Ale tak się, wiesz, jakie to jest fajne? A, bo ja to się nagrywa cały czas. To się... Recording.
Plenerze solo, w głośnikach nas nie słychać jeszcze przed daleką drogą. Startem mam podeszwy ultra nosa całej scenie. Rozpatrzę możliwości wyjścia sobie w nowy teren. Nostalgia ciągle we mnie, rozrzuca swe nasienie. Wezmę i to na świetle, mimo że wciąż pod ziemię.
Jo.
Wykiwam jeszcze parę osób i to umiejętnie. Wtedy się startuję, myślę o tym namiętnie. Lata mi mijają, lata
Fajne. Miłosz jest już specjalistą w szukaniu elementów bezimpaktowych ze względu na swoje kontuzje.
Ja robię skoki, ale nie skaczę.
Tak.
linia, tu na linii cisza. Lata mi mijają, lata mi to wszystko wierz mi. Latają lata
Zero impaktu. Zero impaktu. Nawet nie słychać lądowania.
wakacje życia. Lecę na lokację, leci linia, tu na linii cisza.
O matko jedyna. O matko. Nie mam siły. Poświęcisz to naprawdę.
Naprawdę? To ma białe wtedy.
No dobra, ale to przecież nic się nie stanie.
Ojej. Brudny, brudny. O matko, poświęcenie. Czekaj, czekaj, ale gdzie?
Jeszcze gorzej.
Tak?
I teraz masz brudne spodnie.
I nie masz, i nie nagraną linię.
Nice. Ładne.
Scary, scary, skeleton. O nie, to jest lód. To możemy, ej, to możemy zrobić tak, że skaczesz, slajd i do rolki tam.
Dobra, to nie, chodźmy dalej.
Co ty mówisz?
Ale tutaj nie skaczemy?
Fuck! Spadłem ze schodów.
Nie, to jest twardo. Nie, nie lubię tego miejsca.
A gdzie jest, nie jest fajnie. A no, Miłosz może coś sobie zaskoczył.
Dobra, na chwilę się zatrzymamy. Zgadzam się.
Dobrze.
Tanie zagrywki, oni to chcą. Jara ich plota i burzliwy los. Wracam do domu i wyrzucam złom.
Yes! Yeah!
Nie wiesz, ile bólu już przyjął ten road. Zapach, który przypomina lato, które było piękne, lecz za krótko trwało.
Ło. Wow.
Nic już nie wróci.
Jesteśmy praktycznie obok tamtego spotu. Na dawnych murach zamkowych gotyckiego zamku. No, jak byliśmy młodzi, to skakaliśmy.
Tak, to był taki jeden z pierwszych spotów naszych.
No. To nie, jest jedna scena w sumie w naszym filmie stąd, nie? Jest. Jak robisz B-twista i tego dziwnego fulla. Tak.
Aha, no to, <laughs> to nie jest takie fajne.
No, takie te sceny są takie... <laughs> Ale mieliśmy fun skacząc.
Tak, ale ładnie glitch na nich wygląda.
Tak. <laughs> Nikt, nikt jeszcze tego...
I są schody też.
To będzie world, world first tutaj.
World First, bo w Lublinie nikt nie skacze, więc...
Trzy szóstek i w ogóle.
Ja zaraz podskoczę w danym miejscu i też będzie World First. Jeszcze raz? Dobra, to pomyśl, a my coś porobimy.
Całość. Zlepiłem parę stron, zlepiłem parę strat.
Let's go. Tak. Miękko, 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 miękko. Tak.
Tak powstał nowy gość, powstał cały rap.
Yo!
I to jest dla mnie coś, czego nie weźmie czas.
Yo! Pięknie.
Byłem na nizinach i zrobiłem bounce, bounce, bounce. I zrobiłem bounce, bounce, bounce.
Yo!
I zrobiłem bounce, bounce, bounce. I zrobiłem bounce, bounce, bounce.
Another lovely spot.
I zrobiłem tłumy ludzi, tłumią fałsz. Kminie wszystko late at night. Już znowu nie śpię late at night. I ty to wiesz, no bo mnie znasz, a oni nie. A oni nie. Chodźmy stąd, zabierz mnie. Odwiedzimy drugi świat, tylko ty i tylko ja. I trzeba stres wrzucić na bark, cały lęk wyrzucić w las. Dobrze wiesz, chcę tylko cię. Chodźmy stąd, zabierz mnie. Zdychałem tyle, aż mnie poznał
Nice!
Pięknie!
Ale żeś to wyjął.
Charon. Dzwoniłem dużo, nie słyszałem halo. sto osiemdziesiąt i jak to się stało?
Uuu.
Tylko serce z tego mi zostało.
Jest.
Zlepiłem parę stron, zlepiłem parę strat.
Teraz tak, yeah!
Yo!
Tak powstał nowy gość, powstał cały rap. I to jest dla mnie coś, czego nie weźmie czas.
Nice.
Byłem na nizinach i zrobiłem bounce, bounce,
What the...
Tak.
bounce.
Tak!
No i szysz.
Eee,
To by było na tyle. Dziękujemy za oglądanie tego vloga.
nie, Łukasz.
Nie, nie.
Jest zima. Myślę, że nikt nie wymaga od nas niczego. Nigdy nie wymagał w sumie od nas niczego. Gimbal.
Damn.
Ja nie mówcie mi, że ktoś...
On po prostu patrz, jaki to jesteś fotoge...
Jaki to jest smutny.
patrz, jaki to jesteś fotogeniczny. On, na... on, on sam na ciebie.
On chce na mnie patrzeć.
No dobra, dziękujemy bardzo. Nie, ale da... Dobra, po, połóż ten i nie...
Ja coś powiem jeszcze, ej.
Czemu jestem dodany do grupy rybiarze?
A co to za grubo?
To jest grupa... Czemu ja tu jestem? Ja nie znam tych ludzi i lu ludzie tu piszą, ludzie tu piszą, to jak idziemy na ryby? Jak chcecie, idziemy dzisiaj na ryby, to może o dwunastej.
A może, ej, powiedzmy coś może, że dziękujemy za odbiór Bundle Tape'a, bo nic nie powiedzieliśmy.
O, no.
Dziękujemy za odbiór Bundle Tape'a, bo <laughs> nic nie powiedzieliśmy.
Ej, ej! O, Małek, Małek, Małek!
O, Kuba Małek.
Kuba Małek.
To był
Dobra, idziemy do apteki.
Obiecuję, bo to jest... Dobra.
Idziemy do apteki.
Było miło.
Dzięki.
Peace out, Alakthar.
My się kurujemy, tak.
Kru.
Tak.
Pax.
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 Yo.